Panna Renata i Dargo Sanchez. Witaj, zapraszam. Bardzo mi miło. Proszę usiąść. Chwileczkę. Zostanę tutaj, nie trzeba. Tylko bez dzwonów. Spokojnie, idź już. W porządku. Czy mogę służyć? Smakuje ci? Pycha. Cieszę się. Jak ci idzie w szkole? Jestem najlepsza. Czyli zasługujesz na niespodziankę. Jaką? Spójrz. Co to? Twój braciszek. Nic nie widać. Nie jest cudowny? Nie widzę go. Bo jest malutka. Tu jest główka. W życiu nie widziałam piękniejszego maleństwa. To specjalne badania. Robię zdjęcie dziecka, które jest jeszcze w brzuchu. Zrobili zdjęcie brzucha? Tak. To chłopiec czy dziewczynka? Nie wiadomo, bo dziecko jest jeszcze za małe. Ale tatuś chce chłopca. Będzie z nim grał w piłkę. Co ci jest? Przestanie kochać mnie, będzie wolał jego. Na pewno nie. Wszyscy zwariują, kiedy to maleństwo się urodzi.

Jesteś transseksualistą? Tak. Z powodu złych zabiegów masz teraz problemy. Nie miałam operacji. Wstrzykiwali mi olej. A teraz zrobiły mi się dziwne ślady na całym ciele. Gdzie ci to wstrzykiwali? W piersi, po śladki, uda. Musi mi pan pomóc Dobrze, na pewno skórka w tych miejscach bardzo ściemniała Osoba, która mi to zrobiła, obiecała, że będę miała większy biust I nie będę musiała się operować Oczywiście, tak było taniej Ale teraz za to płacisz Wiem, źle zrobiłam. Ale nie mam już pieniędzy na operację. Boże mi pan pomóc? Przygotuję salę. Hortensia, przygotuj salę do badania. Niech pielęgniarka już tam czeka. Dziękuję. Zaraz wszystko będzie gotowe. Zrzuca pani winy na wujka, ale to pani jest winna. Nie przeze mnie jest gejem, ale powiedziała pani prawdę synowi: Mam dość kłamstw To wszystko pani wina. Mów co chcesz, ale zostaw nas samych. Zrobiłem wszystko, żeby mój syn nie poznał prawdy. Wszystko zepsułaś. Jeśli coś mu się stanie, pożałujesz. Renato zrozum. Nic nie mogę zrobić. Stało się najgorsze. Gdyby te zastrzyki były robione tylko w jednym miejscu, to w porządku. Ale olej jest w całym ciele. Nie obchodzi mnie, ile to potrwa. Ale proszę to ze mnie wyjąć. Nie mogę. Jest źle Musiałbym ci zedrzeć całą skórę. To niemożliwe. Co teraz ze mną będzie? Sytuacja jest poważna. Zagraża Twojemu zdrowiu. Jestem chora? Tak. Olej może zniszczyć Twoje organy wewnętrzne, a także system immunologiczny. Powinna iść do reumatologa i internisty. Nie chcę umierać. Proszę, będzie dobrze. Idź też do psychologa. Na pewno pomoże. Ale skąd wezmę na to pieniądze? Mam koleżankę piętro wyżej, która prowadzi instytut. Pomagają tam ludziom z różnymi problemami. Na pewno zrobią to za darmo

Dobrze, że jesteś. W klinice mam kogoś, kto potrzebuje pomocy. Jakiś szarlatan wstrzyknął jej olej pod skórę. Witam pana. Jak się pan ma? Dobrze. To mama Czarniego. Miło mi. Santiago. Dobrze, że państwa widzę. Charlie jest u mnie. Cały? Co z nim? Wszystko w porządku. Musi sobie poukładać myśli i potrzebuje czasu. Powinien być z matką. Niepotrzebnie tu przyjeżdżał. Nieprawda. Zamiast mu pomóc, nastawiła go pani przeciwko ojcu. Wcale nie. Przepraszam, ale na pani syna już brzydko wołają. Zostawmy go. Z przyjemnością mu pomogę. Nie zostawię syna u nieznajomego. Pana doktor to teść Charliego. Dzięki. Teść Zostawmy go u pana doktora. On mu wszystko wyjaśni. Będziecie bronić. Mój syn ma wszystko pokładane. Dość. Zostanie tam tyle, ile trzeba. Dlaczego? Bo ja tak mówię. Nie wiem, co mi się stało. Nagle ogarnęła mnie wściekłość. Kiedy wujek poprosił, żebyś zaakceptował ojca? Przestań. Jesteś zły, bo zaakceptowałeś, że masz ojca geja. Dlaczego akurat mnie to spotkało? Idziemy. Mamy zgodę swoich rodziców. Dokąd go zabierasz? Tajemnica. Nie bój się, nic mu nie zrobię. Dokąd to Chcę się pożegnać trochę szacunku dla władzy. Uważaj na siebie. I te Dobało ci się? Tak. Mogę zagrać? Pewnie. Nauczę się. Jak? Mogę do ciebie mówić dziadku?